Gwiazdor wiele razy trafiał na stół operacyjny. Zmieniał wygląd całej twarzy, nie tylko nosa. Prasa przezywała go Wacko Jacko, czyli szajbusem. Stanowił niemal własność publiczną, ale jedną rzecz zdołał zataić przed dziennikarzami.
Jackson's hair is not his own. He's wearing a wig.
Jackson nosił perukę mocowaną za pomocą półtrwałego kleju.
It's held on by semi-permanent glue, and there's some sparse areas of his own hair on the sides and the back of his head.
Po bokach i z tyłu głowy zachował resztki swoich włosów. Jeśli nie liczyć tych kępek, był niemal całkowicie łysy. Zdołał ukrywać ten fakt przez ćwierć wieku, choć dziennikarze śledzili każdy jego krok.
His scalp reveals the reason for the hair.
Nie rosły mu włosy, ponieważ górną część głowy pokrywały blizny powstałe w wyniku oparzenia.
There's an area of scarring on the top and back of his head, and this scarring is consistent with a burn.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku Michael Jackson był u szczytu sławy. Thriller to najlepiej sprzedający się album wszechczasów. Zdjęcia do reklamy Pepsi w towarzystwie braci wpędziły go w kłopoty, gdy od fajerwerków zajęły mu się włosy. Doznał oparzeń drugiego i trzeciego stopnia, przez co musiał nosić perukę przez resztę życia.
Michael never recovered from that.
Nigdy się nie otrząsnął po tym wypadku, co zaważyło na jego dalszej karierze.
The Pepsi incident changed Michael's career forever. Michael became extremely self-conscious about his appearance.
Stał się przewrażliwiony na punkcie wyglądu.
He became extremely paranoid about the people around him.
Podejrzliwie traktował swoje otoczenie. Czuł się oszpecony i zdradzony.
He felt damaged, he felt hurt, he felt betrayed.
Wypadek przyczynił się do nałogu, który przesądził o jego życiu. W trakcie leczenia uzależnił się od środków przeciwbólowych, co zapoczątkowało rozmaitego typu lekomanię.
A gateway drug is something that you can buy over the counter.
Zaczyna się często od leków dostępnych bez recepty.
And because they're so hugely available, it means that people who may be susceptible to wanting to take harder drugs can get involved in that process.
Podatny na uzależnienie szybko sięga jednak po mocniejsze środki. Przykładowo przerzuca się z paracetamolu na bardziej niebezpieczne substancje.
So you may start on paracetamol and then you may lead up onto much more dangerous.
Jackson uzależnił się od leków uspokajających, alkoholu, leków przeciwlękowych, a nawet morfiny.
Bez tych wspomagaczy nie potrafił normalnie funkcjonować ani śpiewać.
I love you. I really do. You have to know that. I love you so much.
Na pół roku przed śmiercią zaplanował morderczą trasę obejmującą pięćdziesiąt koncertów.
Really. From the bottom of my heart. I'll be, I'll be performing the songs my fans want to hear.
Zaśpiewam to, co chcą usłyszeć fani. To naprawdę będzie wyjątkowe wydarzenie.
This is it. I mean, this is really it. This is the final, this is the final curtain call.
Before rehearsals began, Michael Jackson was telling everyone how excited he was about coming out and reclaiming his crown as the king of pop, and also showing his kids what he could do on the global stage.
Przed rozpoczęciem prób Michael Jackson opowiadał, że odzyska dawną pozycję i pokaże dzieciom, że jest gwiazdą światowego formatu. Tymczasem przedstawiciele firmy organizującej trasę obawiali się, że Jackson nie podoła wyczerpującej choreografii. Dziennikarze również wyrażali wątpliwości co do stanu zdrowia piosenkarza. Osobisty lekarz Jacksona, Conrad Murray, przekonywał, że Jackson jest w dobrej formie, jeśli nie liczyć kłopotów z bezsennością. Wielu nie dawało wiary tym zapewnieniom. Terry Harvey jest promotorem w branży muzycznej powiązanym z rodziną Jacksonów.
How fit for someone to have to be in to perform for two and a half hours?
Ponad dwugodzinny występ wymaga doskonałej kondycji.
In good shape. Do I think Michael didn't have the energy or the stamina for fifty nights?
Czy Michael był w stanie dać pięćdziesiąt koncertów? Moim zdaniem nie wytrzymałby nawet pół godziny.
He did not have enough stamina to do thirty minutes.
Michael knew deep down there was no way he'd be able to perform fifty shows.
W głębi duszy zdawał sobie sprawę, że to szaleństwo.
Michael told people close to him he didn't know if he could do two shows.
Powiedział swojej świcie, że wątpi, czy udźwignie choćby dwa koncerty. W jakiej formie był tak naprawdę Jackson?
The report says that he's a hundred and thirty-six pounds in weight and he's five foot nine inches tall, which gives a B M I of twenty point one, which is normal.
Ważył sześćdziesiąt jeden kilogramów przy wzroście metr siedemdziesiąt pięć, co daje wskaźnik B M I dwadzieścia i jedna dziesiąta.
So although he appears slightly thin, he is within the acceptable range.
Mieścił się więc w normie, choć był dość szczupły.
You might expect some therapeutic arteries in a man aged fifty, but Michael Jackson had no evidence of this.
Nie znaleziono śladów miażdżycy, choć w tym wieku moglibyśmy się spodziewać pewnych zmian.
And his heart was in good condition too.
Miał zdrowe serce i był w dobrej formie jak na pięćdziesięciolatka.
So for a man of his age, he was in good shape.
Nie radził sobie jednak podczas prób. Miał spłycony oddech i nie potrafił zatańczyć swoich słynnych numerów. Richard Shepherd znalazł w raporcie z autopsji przyczyny takiego stanu.
Several x-rays were taken of Michael Jackson. They showed he had osteoarthritis in some of his fingers and his spine.
Kilkanaście zdjęć rentgenowskich pokazuje, że cierpiał na chorobę zwyrodnieniową kręgosłupa i stawów w dłoniach. Poszczególne kręgi oddziela warstwa chrząstki.
W chorobie zwyrodnieniowej ulega ona degeneracji i kości tracą tę warstwę ochronną, co zwiększa nacisk na stawy i sprawia, że kości niemal trą o siebie.
This is a condition that would cause him some pain and stiffness and might limit his movements.
Choroba sprawiała ból i powodowała sztywność ograniczającą ruchy. To wyjaśnia kłopoty podczas tańca, ale nie tłumaczy spłyconego oddechu.
Most of his organs were in good condition for his age. The exception is his lungs, and they were like a battlefield.
Większość narządów wewnętrznych była w dobrym stanie, ale płuca wyglądały fatalnie.
The lining of the airways showed a lot of damage, and both lungs showed widespread inflammation and quite extensive scarring.
Wyściółka dróg oddechowych uległa uszkodzeniu. W pełnych zrostów w płucach toczył się stan zapalny.
For Michael Jackson, it would have made it harder for him to exert himself, and he would have fatigued more easily.
Michael Jackson nie był zdolny do większego wysiłku, łatwo się też męczył.
The next question I would want to ask is, what's caused all this damage?
Pozostaje pytanie, co spowodowało takie uszkodzenia układu oddechowego? Jackson miał odpowiedź wypisaną na twarzy. Około dwudziestego piątego roku życia na obu policzkach pojawiły się czerwone plamy, stanowiące klasyczny objaw tocznia rumieniowatego krążkowego. Choroba powoduje wypadanie włosów i deformację ust.
We can see from the autopsy that Jackson had dark tattoos on his eyebrows, and there were tattoos on the eyelids like eyeliner.
Sekcja wykazała, że Jackson miał tatuaż na linii brwi i drugi na powiekach, zastępujący konturówkę.
And he'd also got tattoos in pink around his lips.
Również zarys ust podkreślono tatuażem. Choroba wyjaśnia również, dlaczego Michael tak często nosił parasol. Jego skóra była wyjątkowo wrażliwa na oparzenia słoneczne. Zmiany zresztą pustoszyły cały organizm.
Lupus is an autoimmune disease, and these diseases occur when the body attacks parts of itself.
Toczeń to choroba autoagresyjna, atakująca poszczególne narządy. Leukocyty zwykle walczą z najeźdźcami wnikającymi do organizmu. Ale u chorych na rumień niszczą komórki ciała, co wyjaśnia fatalny stan płuc piosenkarza.
They're chronic diseases with episodes of remission and recurrence. The recurrence can be triggered by a number of things: stress, exertion, and lack of sleep.
To choroba przewlekła, która miewa okresy zaostrzenia. Powoduje je zwykle stres, przemęczenie i brak snu. Czy istnieje inne wyjaśnienie zniszczenia płuc? Coraz silniej uzależniony od leków Jackson przez dwadzieścia pięć lat odwiedzał gabinet doktora Arnolda Kleina. Personel kliniki utrzymuje, że z biegiem czasu te wizyty miały coraz mniejszy związek ze stanem skóry gwiazdora.
He would be in the office a couple times a week, uh, have many minor procedures done.
Zjawiał się kilka razy w tygodniu na rozmaite zabiegi.
When he got to the office, I would take him in the back door and, and put him in the procedure room.
Prowadziłem go od razu do ambulatorium i zawiadamiałem pielęgniarkę doktora Kleina Ellen, że Michael przyszedł na zastrzyk.
And at that point, I'd go get, uh, Doctor Klein's nurse, Ellen, and say, Michael's here and he wants a shot.
Podczas każdych odwiedzin otrzymywał co najmniej jeden zastrzyk. W strzykawce znajdował się demerol, czyli medyczny odpowiednik heroiny.
Usually the effects were pretty quick. He might pass out.
Efekty pojawiały się dość szybko.
He might be just tired.
Jackson tracił przytomność, osuwał się lub bełkotał.
He might be loopy.
Czasem Michael zjawiał się w towarzystwie.
If he was with the kids, that would be a, a little bit of a distraction for him.
Dzieci wprowadzały pewne zamieszanie.
Um, the kids would usually sit, uh, in Doctor Klein's office.
Zwykle zostawiał je w gabinecie doktora Kleina, gdzie rozrabiały i wygłupiały się w czasie, kiedy ojciec dochodził do siebie.
They'd be running and screaming and joking, and it would just, it would be a lot of fun, um, until Michael got really out of it.
Przed nadchodzącą trasą koncertową Jackson znacznie częściej domagał się zastrzyków.
He would come in and he would demand, uh, to see Doctor Klein quickly.
Oczekiwał, że doktor Klein natychmiast go przyjmie.
He would want his shot at Demerol as quickly as possible.
Denerwował się, jeśli musiał czekać na zastrzyk.
Uh, and you could tell that there was something.
Wyraźnie coś było nie